Dlaczego czasem używam pazurów zamiast zwykłego noża? Bo czasem chcę gładko przeciąć skórę, jak przez hejterskie komentarze, które pojawiają się nawet wtedy, gdy robisz coś z sercem. A czasem po prostu chcę rozerwać bzdury, jak te, że chińskie fabryki robią to szybciej i lepiej. Żartuję. A może nie? Wyobraź sobie, to, co kochasz najbardziej, jest ciągle wyśmiewane i lekceważone przez ludzi, którzy nic nie tworzą. Spędzasz 3 godziny na tworzeniu portfela, a ktoś mówi 77 euro? Za dużo jak na ręczną robotę. Jak byś się wtedy czuła? Facet, który to pisze, śmierdzi sztuczną skórą, nosi popękaną torbę i mówi: temu jest najlepsze. Hejt ma znaczenie. Pomaga mi rosnąć. Ostrzy mnie i motywuje, ale ważniejsze są opinie prawdziwych klientów, bo gdy płacą 77 euro, dostają kawałek mnie, moje serce, zakrwawione ręce, od pazurów. Wielu pyta o to wilcze narzędzie. Niektórzy myślą, że udaję superbohaterkę, ale naprawdę jestem nią. Pazury to nie pokaz. One tną równo, głęboko, bez miejsca na błąd. Jak brzytwa. Zamiast zarostu kan gruba, surowa skóra. Zwykły nóż do precyzyjnych cięć. Krawędzie, szlufki. Tam liczy się spokój, nie siła. Dwa narzędzia, dwa nastroje, jedno dzikie, drugie spokojne i skupione. Wszystko zależy od zamówienia, dnia, nastroju, więc gdy ktoś mówi, że tylko pozuje do zdjęć, w środku się gotuje. Nosiliście kiedyś te pazury? Wiecie, jak wbijają się w palce? Wyobraźcie sobie, pracujesz z jasną skórą i kropla krwi spada na materiał. Wszystko dla fotki do Insta? Dlaczego to mówię przez jedno pytanie? Bo hejterzy też to obejrzą. I ciekawi ich, dlaczego używam pazurów, a ja będę czekać. Nie w komentarzach, ale w zamówieniach. Link w bio.